Cicho. Słyszysz? Słyszysz? To mój głos. Przez lata go nienawidziłem. Nie mogłem słuchać nagrania z moim głosem. Brzmiał dla mnie słabo i żenująco. Wstydziłem się tego dźwięku. Pewnego dnia zrozumiałem, że jeżeli nie przemówię, nikogo nie poruszę. Że ten głos to tylko narzędzie i znaczenie ma to, co mówisz. Myślałem, że mój głos to moja słabość. Tymczasem Bóg słabości wywyższa. To, co uważam za wadę, on przemienił w narzędzie do budowania ludzi. Mój głos przestać był, przestał być przeszkodą, a stał się mostem. Dziś wiem, że mój głos jest prawdziwy. Możesz za nim podążyć i odkryć, jaką prawdę niesie Twój głos. Albo scrollować dalej. Napisz w komentarzu, co wybierasz.